W niedzielę 17 maja na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie odbył się już po raz trzeci Powiatowy Dzień Organizacji Pozarządowych pod hasłem NGO to jest to.
Jesteś moją ciszą w czasie złym, w czasie złym, w czasie złym. A pogoda rozśpiewana, a na chmurze bal do rana. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. A pogoda rozśpiewana, zieloną mi, a na chmurze bal do rana. Gada woda i sitowie, zieloną mi, że my mamy się ku sobie.
Podczas imprezy mieszkańcy miasta oraz przybyli goście mogli zapoznać się z działalnością lokalnych organizacji pozarządowych, a przy tym ciekawie i zdrowo spędzić czas.
Specjalnie chcemy, aby te organizacje pozarządowe przynajmniej raz do roku zaprezentowały się, zaprezentowały swój dorobek, bo funkcjonuje w powiecie ponad 260 tych organizacji.
Zwłaszcza właśnie chodziło o to. O, i przestał działać mikrofon. Przepastnie, w bardzo dobrym momencie, bo jest przed godziną 22 i o tym, pani Edytko, nie będziemy mówili.
I to jest właśnie taka inicjatywa społeczna. To jest aktywność ludzi w danym środowisku i dla danego środowiska.
Natomiast powiemy o tym na przykład, że zumbę ćwiczy Madonna, ćwiczy Shakira, nawet pierwsza dama Stanów Zjednoczonych, Michelle Obama również ćwiczy zumbę.
I to jest piękne. Tak właśnie powinno być, że każdy powinien decydować o sobie, a powinniśmy także pracować w zespole.
A my dzisiaj, mam nadzieję, że popełnimy rekord. Rekord Polski to chyba 926 osób i myśmy tak naprawdę przekroczyli tą liczbę uczestników.
I dlatego postanowiliśmy już od 3 lat organizować taki dzień organizacji pozarządowych pod nazwą To jest to.
Stara informacja, pani Edytka, jaka jest nowa?
Na uczestników czekało wiele atrakcji, m.in. występy artystyczne, pokazy pierwszej pomocy przedmedycznej, modeli aut zdalnie sterowanych, a także gry i zabawy dla dzieci. Dużym zainteresowaniem cieszył się kiermasz wyrobów artystycznych i kulinarnych, pomiar ciśnienia krwi i poziomu cukru oraz pokaz sprzętu strażackiego i sportowego.
Gets you sexy, makes you fat. We don't care about that. Now come on. Mama, she said, roly poly, papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. All the girls for candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Choco, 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 choco. Everybody say chocolate. Here we go. Choco, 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 choco. Everybody say chocolate. Chocolate. Choco, choco. Chocolate. Choco, choco.
Powiatowy Dzień Organizacji Pozarządowych zorganizował Powiat Dzierżoniowski wspólnie z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji pod honorowym patronatem Wojewody Dolnośląskiego.
Bardzo są potrzebne organizacje pozarządowe, bo to jest inicjatywa społeczna, czyli sami się aktywizujemy, aktywizujemy innych i pokazujemy się w danym środowisku to, co robimy i dla kogo robimy. I to jest głównym celem każdej organizacji pozarządowej.
Dzień Organizacji Pozarządowych to impreza, na której przedstawiciele trzeciego sektora, czyli stowarzyszenia, związki i kluby, raz do roku mogą spotkać się wspólnie i zaprezentować realizowane przez siebie działania, a także pozyskać nowych członków i wolontariuszy.